Literatura europejska, można powiedzieć, czerpie pełnymi garściami z doświadczenia mitologicznego. Jest to coś zupełnie normalnego. Żyjemy tamtymi obrazami i tamtymi bohaterami. Poprzednio opowiadałem o Arkadii, Labiryncie i wędrówce. Link do tego filmu znajdziesz powyżej. Dzisiaj chcę, żebyśmy się spotkali z bohaterami, mitologicznymi postaciami, które żyją nie tylko i wyłącznie na kartach opowieści Greków i Rzymian, a ich losy możemy odnaleźć w historiach postaci w literaturze nawet współczesnej. Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat wędruję razem z moimi uczniami przez literaturę, język i kulturę. Jestem również egzaminatorem maturalnym. Znam maturę z dwóch stron. Wiem, jak przygotować ucznia do tego egzaminu oraz wiem, jakie wymagania stawia komisja egzaminacyjna. Mitologia pokazuje nam również bohaterów, bohaterów, którzy stają się dla nas wzorcami, którzy stają się właśnie motywami. Ich postępowanie, ich zachowanie, ich imię staje się dla nas czymś szczególnym. Według nich zaczynamy teraz opisywać innych bohaterów, którzy pojawiają się na kartach literatury w późniejszych wiekach. Przyjrzyjmy się rycerzowi, wojownikowi. I tutaj pojawi się oczywiście Achilles, ten, który jest pokazywany jako jeden z największych, z najważniejszych wojowników w mitologii antycznej. Achilles to rzeczywiście wojownik. Młody, zaangażowany w życie, które jest życiem przygód wojennych, a tak naprawdę to bohater, który przeżywa swój smutek, bo wie, że żyje intensywnie, ale krótko, że jego życie naznaczone jest chwałą, a jednocześnie zdąża do szybkiego zakończenia. Taki bohater, który zasługuje na chwałę, a jednocześnie jest obarczony smutkiem, bo wie, że jego koniec przychodzi nie wiadomo w którym momencie i na pewno jest końcem związanym z jakąś walką, pojawia się na wielu kartach w dziejach literatury. Spójrzmy chociażby na Rolanda. Pieśń o Rolandzie, średniowieczna pieśń rycerska, pokazuje nam właśnie wielkiego rycerza na wzór tych wojowników, którzy byli wojownikami antycznymi. Więc możemy mówić o wspaniałych cechach Rolanda. Możemy pokazywać, jaki był odważny, jak bardzo chciał pokazać siebie, jak bardzo chciał pokazać swój honor, siłę, odwagę, w jaki sposób chciał prowadzić ludzi do walki. Jednocześnie możemy podziwiać na kartach pieśni o Rolandzie niezwykły obraz umierania Rolanda, wręcz uświęcony, bo taki jest ten bohater. Otrzymujemy w takim razie podobny obraz do tego, co przedstawia nam mitologia. Wielkiego rycerza, który zdobył sławę, a jednocześnie musi zginąć na polu walki, dlatego że chce utrzymać tę sławę w swoim ręku. Według nieskazitelnego wzorca rycerskiego zbudowana jest postać, myślę, że dobrze znana, z trylogii Henryka Sienkiewicza.
Pan Wołodyjowski. Pan Wołodyjowski to mały rycerz, ale mały rycerz nie oznacza, że nie odnoszący żadnych sukcesów. To tak naprawdę postać wyidealizowana. To prawdopodobnie jedyny z bohaterów trylogii, który można powiedzieć, że nie ma wad. Chyba że będziemy traktować jego nieśmiałość względem kobiet jako wadę. Ale tak naprawdę to postać wzorcowa. To ten, który wzorcowo wypełnia swoją funkcję jako patrioty, jako rycerza, jako wojownika. W każdym momencie, w każdym miejscu. To nie tylko i wyłącznie osoba zaangażowana w sprawy państwa. To również osoba, która może być pokazywana jako wzór do naśladowania w ramach walki, bo przecież to jest pierwsza szabla Rzeczypospolitej. Więc znowu mamy kogoś, kto mógłby być porównywany z Achillesem, wielki wojownik czasów barokowych w Polsce, ale prawdę mówiąc wymyślony, po to, żeby pokazać, że może być ideał. Gdy spojrzymy na Wołodyjowskiego, wyraźnie możemy dostrzec, że jest łączony bezpośrednio z tradycją antyczną. Co prawda nie z Achillesem, ale nazywany jest Hektorem Kamienieckim, dlatego że poświęcił siebie w obronie twierdzy kamienieckiej. Był gotów zginąć. Zginąć dla ojczyzny, a jednocześnie myślał o tych wszystkich, którzy byli dla niego podwładnymi. Więc kazał ich wyprowadzić i sam przyjął na siebie ten ciężar zburzenia twierdzy. Więc rzeczywiście zasługuje na miano bohatera wielkiego, którego życie nie kończy się zwieńczeniem, które mogłoby brzmieć i żył długo i szczęśliwie u boku swojej Basieńki. To znowu, patrząc na ten wzorzec, który wyznaczył Achilles, rycerz, który przeżywa smutek. Smutek związany z ostatecznym cierpieniem. Cierpieniem oddania życia za ojczyznę. Pomimo tego, że życie prawdopodobnie cały czas wzywało go do siebie. Warto wspomnieć również o Zawiszy Czarnym. Zawisza Czarny pojawia się u Sienkiewicza w Krzyżakach, ale również jako bohater, rycerz pojawia się w Weselu Wyspiańskiego. Jest to postać, która przywołuje wielkość i wspaniałość Polski, potęgę. Więc mamy odwołanie do mitycznego obrazu Achillesa. Achilles też przecież reprezentuje wielkość i potęgę, tę militarną Grecji. Zatem patrząc na Zawiszę Czarnego, patrząc na rycerza w Weselu, możemy mówić, że jest tutaj przywołany mit wielkości Polski, tej wielkości militarnej, która objawiła się chociażby w tysiąc czterysta dziesiątym roku pod Grunwaldem. Mamy zatem Zawiszę Czarnego, rycerza, który dla tradycji polskiej jest pokazywany jako ten szczególny, ten idealny, ten, który rzeczywiście żył, nie jakiś wymyślony.
ale taki, który dawał przykład. I jakim przykładem staje się w Weselu? Staje się przykładem na to, że jesteśmy w stanie wracać do tego, co wielkie, ale przeżywamy tylko i wyłącznie naszą przeszłość, nie traktując jej jako wezwania do tego, że w teraźniejszości mają się pojawiać jakieś wielkie czyny. I właśnie Wesele pokazuje, że mit rycerza i Polski walczącej w pewnym momencie się kończy, bo pojawia się jakaś nieumiejętność, niezdolność do tego, żeby rzeczywiście podejmować się wielkich, bohaterskich czynów. Zatem rycerz w Weselu napomina Polskę końca wieku dziewiętnastego i początku wieku dwudziestego, wskazując na to, że to wcześniej była potęga, a teraz? A teraz jest oczekiwanie na kolejnych wielkich bohaterów, którzy może zafascynują się wzorcem Zawiszy Czarnego, ewentualnie Wołodyjowskiego, a może samego Achillesa. Mitologia pokazuje również marzyciela. Marzycielem jest Ikar i to prawdopodobnie jest taki obraz, który doskonale wszyscy pamiętają. Ikar jako obraz tego, który zafascynował się lotem, bez myślenia, tego racjonalnego, o tym, co się może zdarzyć wtedy, kiedy za wysoko poleci i jego skrzydła po prostu zaczną się topić. Obraz Ikara jest dosyć popularny w kulturze, nie tylko i wyłącznie w literaturze. Ale spójrzmy na literackie obrazy Ikara. U Jarosława Iwaszkiewicza Ikar pojawia się nie tylko i wyłącznie w kontekście mitologicznym, bo w jego opowiadaniu pod tytułem Ikar mamy dwie części. Pierwsza część dotyczy obrazu Bruegla. Obrazu, który pokazuje upadek Ikara i Ikar na tym malowidle jest tylko i wyłącznie fragmentem, wręcz mniej znaczącym. Istotny jest cały obraz. I nawiązując do takiej sytuacji, do sytuacji zapomnienia i niedostrzegania pewnych problemów, które się pojawiają w życiu Ikara, Iwaszkiewicz kreśli nam obraz z czasów okupacji. Pojawia się chłopiec zafascynowany książką, która odrywa go od tej rzeczywistości wojennej, który przez przypadek, przez nieuwagę wchodzi pod koła samochodu gestapo. To jest w zasadzie koniec jego historii, ponieważ o losach tego chłopca nic dalej nie wiemy i nikt nie zwraca uwagi na to, że zginął, że nagle przestał funkcjonować w tej przestrzeni społecznej, bo każdy był zajęty swoimi sprawami. Tak samo jak ci, którzy są przedstawieni na obrazie Bruegla. Ikar był zamyślony, zafascynowany światem, który nagle odkrywa. Tak samo jak ten młody chłopak u Iwaszkiewicza. Tak bardzo wszedł w świat przedstawiony w książce, że nie miał kontaktu z rzeczywistością.
To było przyczyną jego zguby. Również o Ikarze pisze Jasnorzewska. Poetka jednak sięga do Ikara, zmieniając jego płeć. Jej tekst Kobieta Ikar opisuje Ikara jako kobietę, bo ona również marzy, również wznosi się wtedy, kiedy odczuwa radość z bliskości drugiej osoby. Poszukuje nowych przestrzeni, raduje się tym, że może ogrzewać się w słońcu, które jest słońcem emocji, czułości, słońcem, które daje drugi człowiek. Jednocześnie Jasnorzewska pokazuje, że koniec takiej zafascynowanej życiem kobiety, zafascynowanej wzajemną relacją z mężczyzną jest często tragiczny. Doświadczenie własne, prawdopodobnie obserwacja rzeczywistości. I tak jak Ikar spada z wysokości w morze, tak samo Pawlikowska-Jasnorzewska pisze, że upadek kobiety Ikara też jest upadkiem w dół, niszczącym. Pomimo tego, że wcześniej jest przecież lekka, lżejsza niż Ikar, bo unoszona marzeniami, unoszona pragnieniami, emocjami, czułością, wrażliwością. To wszystko powoduje, że może lecieć wyżej i dalej niż Ikar. Ale koniec tej historii jest taki sam. Roztrzaskuje się, bo w złym miejscu są złożone jej emocje, miłość, radość, poszukiwanie bliskości. O fascynacji lotem pisze również Exupery w swoim tekście Nocny lot. To historia pilota, który zdaje sobie sprawę z tego, że nie jest w stanie już wrócić do bazy. I jedynym jego przeznaczeniem to ostateczny lot. To lot ku śmierci, ale chce z tego czerpać jak najwięcej radości. Ma świadomość, że więcej już nie będzie widział przestrzeni, którą teraz widzi. Dlatego pragnie, żeby ta końcówka jego życia, ten ostatni lot był jak najwspanialszy. Żeby mógł zapamiętać to, czego do tej pory jeszcze nie widział i nie odczuwał. Tak jak Ikar. Próbuje się wznieść daleko i wysoko. Próbuje doświadczyć czegoś niesamowitego. Wtedy, kiedy śmierć w zasadzie jest na wyciągnięcie ręki. O Ikarze mówimy w kontekście marzyciela. I jest to obraz, który pojawia się bardzo intensywnie w kulturze, ale jednocześnie możemy zauważyć takie teksty, które próbują dokonywać reinterpretacji tego mitu. Na przykład w twórczości Brylla możemy znaleźć tekst Wciąż o Ikarach głoszą. Tekst, który próbuje pokazać, że Dedal, ojciec Ikara, również jest przecież ważną postacią. Że to nie Ikar był tym, który tak naprawdę wyzwolił ich z niewoli kreteńskiej. To Dedal jest tym, którego trzeba sławić, którego trzeba opiewać. Trzeba pokazywać, jak niesamowitym wynalazcą był.
A jednak to nie on przechodzi tak intensywnie do historii, tylko Ikar. Dlaczego wciąż o Ikarach głoszą? Dlaczego głoszą cały czas o tych, którzy wznoszą się na skrzydłach marzeń i upadają, a nie o tych, którzy budują rzeczywistość? Również reinterpretacją mitu o Dedalu i Ikarze jest tekst Herberta Dedal i Ikar. Otrzymujemy tam zupełnie odwrotny obraz, niż jesteśmy przyzwyczajeni widzieć w mitologicznej wersji. Dedal u Herberta to ten, który ma marzenie, który jest zafascynowany przestrzenią, lotem, który wie, że to jest coś nowego, wspaniałego, który chce czerpać z tego jak najwięcej radości i właśnie do tego nakłania swojego syna Ikara. A Ikar? Trudno powiedzieć, że Ikar jest pragmatykiem. On jest pokazywany tam nie jako pragmatyk, ale jako ktoś, kto tęskni za ziemią, realista, ktoś, kto jest pozbawiony marzeń. Można powiedzieć, że Ikar nie chce wyjść z tej przestrzeni, która jest przestrzenią ziemską, przestrzenią niewoli. Nie widzi nic więcej poza światem, który tak naprawdę jest światem jego zamknięcia na wyspie. I to jest świat, który mu wystarcza. Więc można powiedzieć, że Herbert pokazuje, jak bardzo ograniczone jest patrzenie Ikara. Jak mało tam jest fascynacji, jak mało tam jest marzenia, marzenia o tym, żeby być gdzie indziej, wyżej, żeby być na wolności. To Dedal jest tym, który do wolności dąży. A Ikar? A Ikar sobie nie radzi. Ikar to ten, który ostatecznie wchodzi w swój los, bo leci razem z ojcem, ale ze względu na swoje przyzwyczajenie do stąpania po ziemi spada, dochodzi do tragedii. Do tragedii, która pokazuje, że to właśnie Dedal jest gotów spełniać swoje marzenia, a Ikar? Ikar roztrzaskuje się o ziemię, do której tak bardzo tęskni. Jest tak bardzo przyziemny, tak bardzo związany z rzeczywistością, że nie potrafi oderwać się, nie potrafi swojego serca napełnić ogniem marzenia, powietrzem, żeby unosić się ponad codzienność. Ostatnim motywem, o którym chcę powiedzieć dzisiaj, to bunt. Z buntem łączymy Prometeusza. I patrząc na bunt prometejski, możemy mówić o dwóch sposobach realizowania się buntu w literaturze. Po pierwsze, możemy spojrzeć na bunt, który wypływa z niezgody na zastane prawo. I tutaj, patrząc na Prometeusza, możemy powiedzieć, że taka sytuacja była. Zbuntował się przeciwko bogom, że ludzie nie są tymi, których można by obdarzyć jakimiś szczególnymi prawami. Wydaje mu się, że prawa, które są narzucone przez bogów wobec ludzi, nie są sprawiedliwe, więc buntuje się. Taki bunt, bunt przeciwko prawom, które nie są dobre, możemy odnaleźć na przykład w Antygonie. Już Antygona jest przecież buntowniczką. Jej działanie, pochowanie brata, Jest działaniem skierowanym przeciwko prawu ziemskiemu, które zostało ustanowione przez Kreona. Kreon wymagał tego, żeby realizować jego postanowienia. Nie bierze pod uwagę praw boskich. A Antygona? Antygona wybiera to, co dla niej jest ważniejsze. Wybiera prawo, które dla niej jest istotniejsze. Prawo bogów. Więc łamie zakazy króla, grzebie tego, który był wskazywany jako zdrajca, ale jednocześnie jest w zgodzie ze swoim sumieniem i to powoduje, że wybiera taką ścieżkę. Jest gotowa ponieść karę za to, że wybiera swoje prawo, a w zasadzie prawo, które jest prawem nadanym wszystkim ludziom. I nie zgadza się tutaj, aby jeden człowiek, bez względu na to, jak dużo ma władzę, mógł zmieniać prawa, które funkcjonują od lat. Również poszukiwaniem swoich praw, które stoją w opozycji do tych praw ogólnych, jest historia, którą znamy ze Zbrodni i kary. Raskolnikow, bohater stworzony przez Dostojewskiego, poszukuje przecież swojego prawa. Jest studentem prawa. Wie zatem, jak wygląda rzeczywistość w Rosji. Wie, czego należy się trzymać, co jest dobre, co jest złe, za co tak naprawdę można kogoś ukarać. A mimo to patrzy na społeczeństwo i próbuje włożyć w nie swoje prawa, swoją nową wizję rzeczywistości. Tych, którzy muszą podlegać prawom, bardzo rygorystycznym, i tym, którzy te prawa ustanawiają, jednocześnie pozostając poza tym prawem. I właśnie w takiej pozycji widzi siebie. Historia, którą widzimy w Zbrodni i karze, to historia poszukiwania prawdy o sobie. Prawdy związanej z tym, w którym miejscu względem prawa ziemskiego i wymyślonej ideologii jestem. Czy jestem tym, który musi zrealizować prawo ziemskie i nie mogę wychodzić poza wyznaczone granice? Czy też mogę pokazać, że jestem kimś innym, lepszym, doskonalszym i wtedy mam prawo decydować o życiu i śmierci tych, którzy są ustawieni niżej względem mnie. To historia Raskolnikowa, to jego pytania. W jakim miejscu jestem? Która granica jest moją granicą? To jego bunt wobec rzeczywistości, którą widzi. Rzeczywistości Petersburga, a jak wspominałem wcześniej w kontekście chociażby labiryntu, Petersburg to miejsce wielu zaułków, podejrzanych typów, ludzi, których Raskolnikow nie traktuje jako godnych życia. I ze względu właśnie na taką obserwację myśli, że on, student prawa, może rzeczywiście być tym, który będzie ponad prawem. Bunt przeciwko normom to również sytuacja, którą jesteśmy w stanie odkryć w Ferdydurke. Józio, podróżując przez trzy środowiska, próbuje pokazać, jak bardzo zniewoleni jesteśmy formą, Gębą. On sam chce uciekać od tego. Chce uciec od tej rzeczywistości, chce się zbuntować wobec tego, co nakazuje świat. A świat mówi, że trzeba być infantylnym. Szkoła uczy tylko i wyłącznie tego, że trzeba słuchać, co jest mówione. Upupienie to przecież podstawowa zasada, która funkcjonuje w szkole pokazywanej przez Gombrowicza. Co się dzieje w środowisku mieszczańskim? Na stacji? Na stacji jest udawanie nowoczesności. I znowu Józio buntuje się przeciwko czemuś takiemu, więc poszukuje swojej drogi. Myśli, że może wyrwać się z tego, co jest tak naprawdę jakimś zniewoleniem społecznym. Taka sama sytuacja następuje wtedy, kiedy trafia do dworu ziemiańskiego. Tam też obserwacja arystokracji i ich zachowań oraz patrzenie na to, w jaki sposób funkcjonują chłopi, służba względem arystokracji, pokazuje, że są pewne normy, które są stałymi normami od lat i wcale nie przypasowane są do rzeczywistości, która teraz się dzieje. Tak naprawdę to wcale arystokratyczni nie są ci, których pokazuje Gombrowicz w swoim tekście. Józio próbuje się wyrwać, próbuje przekroczyć te granice normy. Normy, którą tak naprawdę nazywa formą Gombrowicz. I forma jest niestety takim doświadczeniem, o którym pisze, że nie da rady go ominąć. Forma ogarnia wszystko. To jest spostrzeżenie Gombrowicza, które również z Ferdydurke wyłania się. Zatem możemy powiedzieć, że bunt może być, bo on będzie pokazywać, że szukamy czegoś nowego. Ale konsekwencja buntu, gdy spojrzymy na literaturę, jest jedna. Za każdym razem bunt może doprowadzić do upadku bohatera. Ale jest jeszcze jeden bunt. Bunt, który odczytujemy właśnie w postaci Prometeusza. Bunt prometejski to również bunt związany z zapomnieniem o sobie i ze służbą dla drugich, bo przecież właśnie taka służba to była służba Prometeusza względem ludzi. Był gotów poświęcić siebie, aby człowiek mógł żyć w lepszym świecie. I takich prometejskich buntowników w literaturze również jesteśmy w stanie znaleźć. Chociażby Konrad Wallenrod. Ten bohater Adama Mickiewicza zapomina o sobie, o swoim szczęściu, o swoim honorze, wręcz o swoim życiu. Porzuca ojczyznę tylko po to, żeby pod imieniem i maską Konrada Wallenroda szkodzić krzyżakom. Porzuca wszelkie wartości. To wszystko, co wcześniej stanowiło o wartości jego życia, teraz przestaje mieć znaczenie. Jest gotów spalić się, doprowadzić do ostateczności, do swojej śmierci, ponieważ ma cel, jeden jedyny.
Szczęście ojczyzny. Więc tak jak Prometeusz był gotów dla szczęścia ludzkości poświęcić siebie, tak Konrad Wallenrod jest gotów poświęcić siebie dla szczęścia swojej ojczyzny. I ta sama droga to droga Konrada z trzeciej części Dziadów. On również, wchodząc w rozmowę z Bogiem, gwałtowną, bardzo emocjonalną, oczekuje, że otrzyma rząd dusz, że będzie tym, który będzie mógł prowadzić naród. Bo przecież on jest tym, który kocha za miliony, który cierpi za miliony. To ten, który czuje, czym żyje Polska. Jest gotów ściągnąć na siebie nawet przekleństwo, tylko i wyłącznie po to, żeby uszczęśliwić Polskę. Ostatnim prometejskim buntownikiem, którego chcę wskazać, jest Judym. Ten bohater Ludzi Bezdomnych stworzony przez Żeromskiego to przykład postaci, która jest stworzona według wzorca pozytywistycznego. Wyciągnięty z nizin społecznych, wykształcony w kierunku utylitarnym, zostaje przecież lekarzem, czuje, że ma do spłacenia dług. Chce spłacić tej warstwie społecznej, z której został wyciągnięty, tę szansę, która została mu dana. I w tym momencie zapomina zupełnie o sobie. Nie myśli o swoim szczęściu. Odrzuca wszystko to, co może doprowadzać do stabilizacji jego życia. Jest zatem gotowy spłonąć, całkowicie oddać siebie, swoje życie, tylko po to, żeby zlikwidować biedę, zlikwidować to nieszczęście, które widzi wokół siebie. Bo tak jest prowadzona narracja w tym tekście. Narracja personalna w Ludziach Bezdomnych wyciąga z tego świata, który pokazuje nam Żeromski, te wszystkie przestrzenie, które są przestrzeniami ubóstwa. Ubóstwa, które dla Judyma jest przypomnieniem jego korzeni. Ma świadomość, skąd pochodzi. Jednocześnie próbuje uleczyć ten korzeń i jest to syzyfowa praca, ponieważ jego poświęcenie, poświęcenie rzeczywiście prometejskie, nie jest w stanie przecież uzdrowić wszystkich. Gdy spoglądamy na literaturę i polską, i europejską, widzimy, jak wiele postaci, wiele sytuacji, wiele miejsc zostało już wcześniej stworzonych. Stworzonych właśnie w tej przestrzeni jednego z fundamentów dla kultury europejskiej, w mitologii. To nie wszystko, co możemy wyciągnąć z tamtych tekstów, ale na pewno są to takie motywy, takie toposy, które w ramach matury z języka polskiego mogą być przydatne. Jeśli przed Tobą matura, to jesteś w dobrym miejscu. Zasubskrybuj ten kanał. Co tydzień znajdziesz tu nowe materiały przydatne do Twojej matury. Dołącz do naszej grupy facebookowej. Link znajdziesz poniżej. Zapraszam Cię również na stronę matura na maksa kropka p l. Znajdziesz tam kurs, który przeprowadzi Cię przez wszystkie najważniejsze zagadnienia związane z maturą z języka polskiego. To co? Widzimy się?